Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all.
Hej, siemaneczko, witajcie na Blitz Survival Games. Powiem wam tak, dopiero co nagrywałem dla was taką fajną minigierkę Lucky Block na spoko serwerze, może jeszcze nagram, no, ale po prostu po pierwsze od połowy mi się nie nagrał głos, od połowy filmu, po drugie w pewnym momencie po prostu wyłączyli serwa, może jakiś restart czy coś, więc jeszcze wam nagram z tamtego serwera coś, no bo uwierzcie, ta, tam ta minigierka Lucky Block naprawdę jest fajna, ale dzisiaj, no tak jak mówiłem, nagram te blicy i do zobaczenia na pierwszej rundce. Cześć! Hej siemaneczko, witajcie właśnie na pierwszej arence z blitzów, no i biegniemy do skrzynek. Wybrałem klasę Enderman i jak zapewne słyszycie, mam niezłą chrypę tutaj, ale ściny mam, ale to za... jak zawsze tutaj na początku mój komputer nie wyrabia, bo to jest już wina serwera, ale to nieważne teraz. Powiem wam, czemu nie nagrywałem. Po pierwsze chrypa, po drugie mało chęci, no. Odechciewało się, odechciewało. Poza tym miałem tam coś do ogarniania już. Nie będę wam mówić, nie wiem czy to nawet wypali, a jak wypali, to będziecie mieli niespodziankę, więc będzie najsowo, tak myślę. O kurde, tutaj ziomeczek ma mieczyk. Ziomeczek ma mieczyk. <coughs> Teraz właśnie słyszeliście, jak to co się stało. Prawie mnie czasami nie słychać. Tutaj ucieka kolega. Uciekał chwilę. Teraz nas goni. Okej, nam się trochę H P zregeneruje. No i teraz, kolego, masz przerąbane. Dokładnie. Najsowo nam poszło tutaj zabicie typa. Tutaj miał wykończony już prawie całkowicie żelazny mieczyk z klasy. Niestety w tym momencie mi się trochę głos nie nagrał, więc będziecie mieć taki szybki timelapse.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only deep and now we're getting started.
Sorry za to, no. Jak wiecie, o co chodzi, nagrywam M C I Afterburnerem.
Focus on the target.
Jak wiecie, o co chodzi, no to możecie mi napisać. Z góry dzięki.
Rage and never think about calm down or act your age. I say hey, hands up, Record plays. Wouldn't it be great if I can live on stage? Let me introduce you to the duo with a dream. Wouldn't it be nice if we blew up on the scene? Do shows in Pluto, so you know what I mean. Wouldn't it be cool to have a name up on the screen? And wouldn't it be great if I could make you a fanatic? Accumulate a following like dust up in the attic. And if you hear her hollering and people go ecstatic, you know it must be us, cause we always wreaking havoc. See, I just wish the people could relax and look beyond what they see is right or wrong. Just appreciate a song, cause the music's not about cold drinks or hitting bongs. It's that cool June pool tune, so y'all should come along. Turn this on, tell me, do you feel enticed to get up on your feet and make the most out of the night? Find someone you like, just take a chance and roll the dice. You could end up making memories, now wouldn't that be nice?
I'm up high right now. Wouldn't it be nice if I never came down? Always on the rise, I forgot about ground. I just wanna live on the top somehow. Someday, maybe I'll find the key to the good life. Spend my days on cloud nine. Yeah, now wouldn't that be nice?
Imagine waking up to a place like heaven, where I could say we're steady on the rise, so levin. And you could shut me out and say I'm stuck in wishful thinking, but I know that when it happens, we gon' stop and let it sink in. Cause speaking of heaven, I'ma settle in the Speaking of heaven, I'ma settle in the sky. Chill up on the clouds, then I get up and I fly to a place where the white tips waves roll in.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh.